Skoro już zabrałem się za rozbieranie różnych sprzętów z Victrona, to dzisiaj na stół, a dokładniej na paletę, trafiła stacja ładowania Victrona do samochodów elektrycznych. Gniazdo, świecący ring, który można programować na różne kolory, taki gadżet pokażę w dalszej części filmu. Wyświetlacz też będzie uruchomiony w dalszej części filmu. Była okazja, żeby ją zdjąć i rozebrać, więc trzeba ją otworzyć. Stację ładowania zamontowałem tak na roboczo, na niepomalowanej płycie ponad 3 miesiące temu, jak odebrałem samochód, żeby od razu ładować. No i tak sobie poczekała 3 miesiące, aż teraz się doczekała demontażu i pomalowania deski. Deska się maluje, więc ponieważ musiałem ją rozebrać i zdjąć, to jest okazja pokazać Wam, co jest w środku. Generalnie obudowa pasuje do Victrona designem. Plastik jest fajny, matowy, nie rysuje się. Na zewnątrz podejrzane jest to miejsce. Tu jest taka dziurka. Wygląda dosyć tandetnie. To jest odprowadzenie wody, wilgoci z gniazda na kabel. No, coś takiego Victronowi nie przystoi. Z tyłu pokrywa i dostajemy się do środka. Pokrywa ma uszczelkę od wewnątrz, więc faktycznie jakaś tam szczelność powinna być zachowana. No i co jest w środku? W środku trochę części, natomiast zawartość pod kątem jakości rozczarowuje. Mimo że błędnie używamy określeń, że jest to ładowarka do samochodu elektrycznego, to ładowarka do samochodu znajduje się na pokładzie każdego samochodu przy baterii, a to jest stacja ładowania. Co tu mamy? Kostkę przyłączeniową. Tu wchodzą przewody przyłączeniowe. Ładowarka sprawdza, czy jest uziemienie, inaczej się nie uruchomi. Kostka taka gdzieś za 30 do 40 groszy do zakupu. Kostka najgorszej jakości, jaką widziałem w życiu. No chyba że te pomarańczowe są jeszcze trochę gorsze. Gdy to urządzenie do mnie przyjechało i gdy je rozebrałem, żeby podłączyć przewody, ten stycznik był cały zdemontowany. Tu jest pod spodem kawałek szyny DIN i to nie było w żaden sposób zatrzaśnięte.
Teraz to zatrzasnąłem, nie było łatwo, no i teraz się trzyma. Z takich ciekawych rzeczy, co tutaj widać, to wolne złącza. Jedno widać, że jest do RFID, czyli powinno się dać założyć czytnik RFID do autoryzacji użytkowników, a tam wewnątrz wygląda to na kartę SD albo kartę SIM. Raczej na kartę SIM, sugerowałoby to, że jest to modem. Ten wyświetlacz i przełączanie się pomiędzy trybami auto i manual pokazywałem już w jednym z poprzednich filmów. Umieszczam link w opisie. Do ładowarki można zalogować się przez stronę internetową oraz przez Bluetooth. Na stronie internetowej widać generalnie obrazek jak na Cerbo i jest kilka możliwych ustawień. Można ustawić prąd ładowania między 6 a 32 ampery. Można ustawić ładowanie manual, czyli ładuje z pełnym prądem, albo harmonogram czasowy ładowania. W zakładce Settings jest kilka różnych ustawień. W zakładce General ustawia się, czy ładowarka jest ustawiona na AC out multiplusów, czy na AC in. No i tryb ładowania. I tu jest opcja minimum charging current, czyli minimalny prąd ładowania, i generalnie tutaj jest cały problem tej ładowarki. Dlatego, że minimalny prąd ładowania jest 6 A, natomiast jak wyjdzie chmura, to prąd spada poniżej 6 A i ładowarka się rozłącza. Nie można ustawić tak jak na przykład we Froniusie, ile czasu ma podtrzymywać ładowanie minimalnym prądem, gdy na przykład jest niewystarczająca ilość z PV. Można sobie ustawić harmonogram czasowy ładowania. Oczywiście można ustawiać sobie jakieś pierdoły typu migające ringi, ten wokół kabla ładowania może sobie migać na różne kolory jak choinka. Można sobie wybierać, czy ma migać, czy ma świecić, czy mocno, czy jasno, jakby to było w ładowarce najważniejsze. Do opcji ładowarki można się dostać przez... Są tu generalnie te same opcje, co przez stronę internetową. Moja ładowarka naładowała już samochód prawie 1000 kWh. No i tu są jeszcze te wszystkie opcje, co na stronie i na Cerbo. Na Cerbo generalnie te same opcje, komunikuje się po Wi-Fi. Trochę i to słabo idzie, ale jakoś idzie. Jak będzie podłączony samochód, to będzie pokazywało moce na fazach. W ustawieniach to samo co na W stronie internetowej i w aplikacji. Moja opinia na temat tej stacji ładowania jest taka, że z Victrona to tu jest tylko obudowa. Pasuje kolorystycznie, jest dobrego plastiku. Nie biorąc pod uwagę tych uchwytów i tego nieszczęśliwego otworu na wyprowadzenie wody, jest to zrobione przyzwoicie. Natomiast w środku spodziewałbym się czegoś zupełnie innego. To wygląda, jakby było przejęte od jakiejś innej firmy i naklejono logo Victrona. Złącza różne dodatkowe na płycie sugerują jakieś dodatkowe opcje, możliwości, aczkolwiek nie przypuszczam, żeby były do tego sprzedawane w przyszłości jakieś moduły. W tej cenie, w której Victron sprzedaje tą stację ładowania, należałoby zaoferować klientom coś dużo, dużo lepszego. Fronius w swojej drugiej wersji, która jest chyba o połowę tańsza, ma wiele ciekawszych opcji i ustawień.